Wiatr piątek Świeci, serce mi do góry zlata, że w sobotę wezmę plecak, w podróż do mojego świata, bo ja mam tylko jeden świat.
Głośno.
Słońce, góry, pola, wiatr. I nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodził. Dla mnie w mieście jest za ciasno, wśród pojazdów kurzu spalin. Ja zieloną jadę ciszę, ścieżki pełne słodkich malin, bo ja mam tylko jeden świat. Słońce, góry, pola, wiatr. I nic mnie więcej nie obchodzi.
Bom turystą się urodził.
I teraz wszyscy razem. Bo ja mam
tylko jeden świat.
Słońce, góry, pola, wiatr. I nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Czemu nie śpiewacie?
Nie.
Wszyscy razem mieli śpiewać.
Kuba.
Moje wspomina.